Dzisiaj wam pokażę, jak dopalić Safe Mode'a na Samsunga Galaxy S24 Plus. Pierwsze, co musimy zrobić, to przytrzymać przycisk zasilenia oraz przyciszenia. Następnie trzeba przytrzymać wyłączenie zasilania. Klikam na tryb bezpieczny. I teraz czekamy, aż Safe Mode się nam uruchomi. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu jest napisane, że jest to tryb awaryjny. Blokowujemy telefon. Jak wyjść z tego, zaraz powinno nam przyjść powiadomienie. O. Aby wyjść z trybu bezpiecznego, to wystarczy tutaj tylko kliknąć na to powiadomienie. Tu. Wyłącz. I to tyle. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie like oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.